Z tyłu za mną widzicie bazę rajdu. Baza rajdu znajduje się pośrodku e, osada Śnieżka. Tam mieszkają zawodnicy. Z tyłu też słychać kłady i jest baza rajdu, biuro rajdu i park e, maszyn. To miejsce nazywa się tak nie bez powodu. Z drugiej strony, naprzeciwko osady, znajdują się góry, pasmo górskie i jest tam też Śnieżka. Także uważam, że świetne miejsce w pięknych okolicznościach przyrody. Spotykamy się na pierwszej rundzie przeprawowych mistrzostw i Pucharze Polski A T V P Z M Dragon Winch.